Zeszły rok obfitował w wydarzenia muzyczne na stadionie. Mieliśmy kilka wyśmienitych koncertów, które zgromadziły łącznie ponad pół miliona osób na obiekcie. Kończymy spektakularnym wydarzeniem, Sylwestrem z telewizją Polsat. W zeszłym roku bawiło się z nami 40 tysięcy osób. Oglądało w telewizji 4 miliony ponad. Także nic, tylko trzeba zaprosić na dobrą zabawę.
Ta scena jest wyjątkowa, ponieważ mamy ogromny rozmiar. To jest największa scena, którą budowaliśmy. Na samej górze sceny będzie 6,5-metrowy zegar. Tego zegara jeszcze nie ma, to są te rusztowania na samej górze. Scena będzie miała 31,5 metra wysokości i 75 metrów szerokości, a po lewej stronie będzie kilkunastometrowa trąbka, której jeszcze nie ma.
W tym roku na zewnątrz, wzorem roku ubiegłego, ze względu na duże wydarzenia sportowe, które nas czekają w przyszłym roku, postanowiliśmy, iż formuła, która była w zeszłym roku, się sprawdziła. Dlatego też zapraszamy wszystkich mieszkańców Śląska i nie tylko do wizyty na Polach Marsowych i do hucznej zabawy.
Ponad 20 topowych, tych najbardziej kochanych artystów, zarówno wokalistów, jak i zespoły, i wystąpią królowa polskiej sceny Doda, charyzmatyczny Smolasty, idol młodzieży i absolutny książę polskiej sceny Dawid Kwiatkowski. Będzie niepokorna Kaja i Bum Bum Orkiestar i Fiszbanda, zaprzyjaźniona z telewizją Polsat Golec Orkiestra, będzie Skolim, będzie Phil tutaj ze Śląska, który potrafi rozkręcić każdą imprezę. Od lat związany z telewizją Polsat Enej. Będzie gwiazda polskiego rocka i polskiej piosenki pop Urszula. Będzie no, fantastyczny chłopak, tylko 24 lata, a to niesamowity talent. Zwycięzca poprzedniej edycji Twoja twarz brzmi znajomo, Oskar Cyms. Marcin Miller z zespołu Boys po raz kolejny z nami, on także potrafi rozkręcać imprezy. Będzie no, jedna z największych legend polskiego rocka, czyli Lady Pank. Majka Jeżowska, która śpiewa dla każdego pokolenia, i przedstawiciele tych młodszych pokoleń, Trips i Kubańczyk. To tylko niektórzy artyści, natomiast naszą gwiazdą zagraniczną będzie Matteo Bocelli. Matteo śpiewa, świetnie śpiewa, jest jednym z najchętniej zapraszanych artystów zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Europie. Będzie śpiewał z nami, dla niego piosenki pisze chociażby Ed Sheeran czy jego brat Matthew. Przygotowania pełną parą, no i mamy nadzieję, że ten Sylwester podbije serca widzów w całej Polsce i wybiorą telewizję Polsat.